No i coś pięknego. Seria IEM Katowice 2024. Zaczynamy! <laughs> Miodzie o KillerBee z tej strony i lecimy. Tak jest, wasze zdrowie. Strzałeczki, strzałeczki! Niebieski teran HeroMarine i jego przeciwnik Gumiho. Jako czerwony teran. Muzyka w tle delikatnie leci. Także pięknie. Znając życie będzie mirror. Momencik, jeszcze tylko szybko podkreślimy. To 5%. Przepraszam najmocniej. Muzykę lekko poprawimy, żeby dźwięki dobrze rozprowadzone. <clears throat> No i dobra, no i mamy serię. Mamy serię niesamowitej dużej ilości spotkań. I teraz trzeba to wszystko po kolei ogarnąć. Mamy cały tydzień na to, w sensie do piątku. Przez kilka godzin dziennie będę w stanie transmitować pojedyncze mecze, a na drugi dzień je wrzucać. Ponieważ naraz po prostu nie jestem w stanie wszystkiego zrobić. Więc miejmy nadzieję, że wszystko ujdzie bezproblemowo. Dwa gazy HeroMarine, pojedynczy gaz Gumiho, czyli będzie szybsza ekspansja od strony Koreańczyka. No i bardzo dobrze, coś innego niż tylko cyklony pełną gębą. Bo jak na razie to w sumie ze względu na patch, jaki istnieje, to <laughs> cyklony tak naprawdę dzielą i rządzą w TVT. Przynajmniej we wcześniejszej części gry. Więc mniej więcej tak to będzie wyglądać. No i tak, tutaj dosyć, dosyć standardowy build ze strony HeroMarina. Szybsza faktorka. Command Center już jest produkowany. Także to się zgadza również tutaj. Gumiho. Jakby ktoś nie wiedział, ten supply jest po to, żeby tutaj mieć wizję na low groundzie i z tej strony delikatnie, żeby widzieć, czy jednostki się wskakują poprzez rampę. Może nie nazwałbym tego rampy, ale wzniesienie, bardziej wzniesienie, także tego byśmy się trzymali. No i dobra. Gumiho z Reaperem. Na razie po jednym Reaperze. Wydobycie takie samo. Szuka. <laughs> HeroMarine dobrze sprawdza, czy nie ma proxów. No tak, no bo on nie wysyła swojego Reapera na drugi koniec mapy. Gumiho za to wie, że jest szybsza faktorka. I są Heliony. O proszę. A tu Marudery. O wow. Dobrze. Dobre, to będzie świetna kontra.
To będzie świetna kontra na te jednostki. Nie idzie tutaj większą ilość Heromarine. Często wcześniej przed cyklonami było grane dosyć popularne Heliony z Reaperami, ale przede wszystkim w większej ilości. Tutaj mając już te dwa marudery, spokojnie to wybroni, bezproblemowo. Nie powinno być tu w ogóle żadnych obrażeń zadanych. Tak jest, wyciągnięty będzie. O! Tak jest, no przynajmniej jeden Reaper będzie wyciągnięty. Także timing na starporcie będzie dość ważny. Aha, jednak będą cyklony. Nie, od razu będzie szedł Siege Tanka, chyba że będzie zamieniał jeszcze faktorkę ze starportem i z barakami, zobaczymy. No ale jak na razie, no pierwsza krew dla Gumiho. Ustrzelony został ten Reaper. Tutaj ładnie Gumiho schował tego Reapera, no tak, ale cyklon jest na posterunku, więc nic tu się raczej nie wydarzy. Automatycznie ciągnął wojsko Heromarine. A! Widział, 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 widział. Bardzo ładnie. Stimpack dość wcześnie. Tu może być całkiem niezły push. Tu będzie push z cyklonów i z maruderów. O, to może być dobre, ale no tak. Heromarine już jest gotowy. Tutaj będzie Siege Tank, jest barak, są sobie jednostki. No i będzie drop Cyklon Helion Reaper. Tu jest też cyklon. Kurczę, nie no, no spokojnie powinien się wybronić z tego Gumiho, o ile się nie minął na mapie zaraz. Trzecia baza, 4.30. Nie jest źle. Oj, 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 oj. Ale timing zły. Akurat wyleciał. Chociaż ma tutaj cyklona. Ma tu jeszcze dwa marudery. No powinien się tu Gumiho wybronić. O, ładnie stargetował tego cyklona. Nie wraca. Nie wraca Gumiho. Widzę, że leci tutaj na mapie jeszcze tym swoim medivakiem. Tu jest w czasie mikro. Stracony jeden SCV. Będą jeszcze produkowania większość ilość cyklonów. Przynajmniej tak to się wydaje. Tu jeszcze Gumiho z drugiej strony wjeżdża. Tu Heromarine jest dobrze zabezpieczony z Siege Tankiem. Cały czas krąży, no więc ten Siege Tank powinien dokładnie wybronić na spokojnie tutaj. O, okej, ale Tech Lab będzie ściągnięty. Tu jeszcze w międzyczasie mikro. Kurde, dosyć intensywna gra od samego początku. Jeden i drugi tutaj atakuje. Siege Tank stracony. Wychwycony przez marudery, ale dwa są też stracone. Tu cały czas Heromarine atakuje te SCV. Tu jednak więcej produkcji pada niż u niebieskiego Terrana. No tak, tego Siege Tanka da się też naprawić.
Także bardzo ładnie obydwoje tutaj mikrują, no ale wydaje mi się, że HeroMarine jednak ma delikatnie przewagę, jeżeli chodzi o dokładnie zabite jednostki, bo to już są 4 SCV, ale jest Viking. Powinien przegonić tego Medivaka. Tu jeszcze w czasie Gumiho jednym tym maruderem tam szaleje. Tutaj kolejny 6. Jeszcze targetuje 7. Wow, ładnie. Ładnie zostało to wyklikane. Trzecia baza już też jest gotowa, no ale Gumiho ma szybciej, a będzie miał szybciej baraki, szybciej upgrade'y na bio jednostkach. Więc workerów, no już tylko dwa przewagi. Tutaj cały czas ten Medivac z pojedynczym maruderem cały czas kręci się w mainie. Ale ładny SimCity. Można powiedzieć, śliczna zabudowa. Tutaj ewentualnie jednostki, jeżeli są wyłożone, to automatycznie Siege Tank je targetuje. No, poza tym obrębem oczywiście, ale nie sądzę, żeby Gumiho był w stanie tutaj cokolwiek zrobić. I teraz Raveny. Ile będą w stanie zadać damage'a? Tu są już, nie, są marudery, jest Viking na miejscu, także nie będzie z tym problemu. Powinno być to przepędzone. Tak, kolejne dwa baraki, upgrade już są robione. Także wszystko po staremu. No i najdelikatnym delikatnym prowadzeniu tylko HeroMarine. Zobaczmy na Army Value 3 Raveny. No nie ma Ravenów po stronie Gumiho. To może go troszeczkę zabolić. Dwa Siege Tanki, 11 Marinów, 1 Viking, 6 Maruderów i 10. O, teraz są pierwsze dopiero Siege Tanki robione po stronie Gumiho, więc tu nie powinno być żadnego problemu z obroną tego. Trzecia baza już wysaturowana, jak i po jednej. No, bardziej HeroMarine ma bardziej ją wysaturowaną. Dobry skan, widzi Gumiho, że nie ma mechowego przejścia. Tutaj ślicznie <clears throat> postawiony Marine przez Hero Marina. Przechwytuje tutaj te jednostki. No, co robi? Ok, mamy turret. Jeden. Tak skromnie dość. Drugi. Jednostki są w pobliżu. Tu jeszcze turret jest ładnie. Tu będzie się bronił. Dosyła posiłki. Gumiho. W produkcji widzę, ok, wszystko jest, zgadza się. Mariny, tu jeszcze ekstra, ekstra faktorka i będzie napierał. No ale nie wydaje mi się, żeby mógł cokolwiek z tym zrobić. Ewentualnie próbować zestrzelić Raveny. No jest ich dużo. Antyturety jeszcze poleciały. Siege Tank w wydobyciu. Nie, nie, nie. Tutaj może być atakowany ewentualnie gaz. SCV przy gazie. Nie powinno być większego problemu. Tu jeszcze wjeżdża atak. HeroMarina z tej strony kompletnie, tu jest nieobstawiona baza w ogóle. Uuu, to zaboli. To zaboli, to zaboli. Tu jeszcze HeroMarine w międzyczasie rzuca. Nie, nie ma, a nie ma na ten. Nie może.
Nie może użyć, Boże, disable. Nie może użyć umiejętności, która powoduje, że tanki są nieskuteczne. Jezu, zapomniałem, jak się ona nazywa. Zapomniałem języka. Czwarta baza Gumiho. Nie no, super. HeroMarine ma przewagę i to dużą. I to bardzo dużą. Ten push Gumiho, no nie wszedł. No nie oszukujmy się, nie weszło to za bardzo. 7 dodatkowych SCV padło w tym ataku pojedynczym dropem. Tutaj się wybronił. Pełna saturacja w trzeciej bazie. Kolejna faktorka, kolejne. Aha, armory dopiero zrobione, ale tak, czwarta baza skasowana. Army value 84 do 67, no. Tutaj są, tu jest 3, 5, 6 tysięcy tanków. Uuu, ładna kanapka, ale chyba będzie miał tego za mało Gumiho. Nie, to będzie po prostu za mało. Bardzo ładny pomysł to jest okrążenie tych siege tanków, ale nie, no jest ich po prostu za dużo. Dezaktywacja, o właśnie tego słowa mi brakowało. Dezaktywacja na siege tanku jednym. Tutaj jest po prostu tego za mało. Pull the boys, pull the boys, GG! <laughs> Na hard lead. Czy HeroMarine, pamiętajmy, że to jest best of 3, czyli do dwóch wygranych map. HeroMarine będzie prowadził 1-0. Tak jest. Niebieski teran. No i mapę w plecy. Teran czerwony Gumiho z Korei. Nie, no, bo bardzo, bardzo fajnie mi się to podobało. Pomysł Gumiho z maruderami, z shellem jest bardzo fajny. Jeżeli ktoś faktycznie idzie early, taki push właśnie, jakieś Reapery, tak, ewentualnie Hellion, no to to kontruje. Marudery naprawdę to kontrują. Co do cyklonów, jeżeli nie ma tam Medivaka, no to mogą się nadziać i to dość dobrze. Więc marudery bezproblemowo będą na pewno to tankować. Także dobrze, ciekawe otwarcie. No i teraz co? Dwa gazy, jeden gaz, szybka ekspansja. A nie, jednak Gumiho zdecyduje się na drugi gaz. HeroMarine również, więc mamy dokładnie taki sam opening. Wiem, że z wielu z was też było na IEM-ie, <laughs> widziałem zdjęcia. Mieliście naprawdę, chłopaki, dużo, dziewczyny również mieliście dużo, dużo frajdy. Także pozazdrościć. Niestety nie miałem tej przyjemności ani uczestniczyć na żywo w turnieju, ani go obejrzeć tak naprawdę. Dlatego robimy tą serię meczy. Może nie wszyscy, kim się też również, tak jak mi nie udało, że tak powiem, pojawić na czas na antenie ze względu na no, czas pracy bądź obowiązki, wiadomo. Nie zawsze można mieć ciastko i zjeść ciastko, <laughs> także zobaczymy, no. Mam nadzieję, no jakieś kozackie mecze. Wiem, że niektórzy polecają mi bardzo mecz, jeden z meczów Spirita, w którym jakiś niesamowity comeback poleciał, także Także sam jestem ciekaw. No zobaczymy. Czasem zrobię sobie krótką przerwę w rozmowie, muszę się nawodnić. Także nie miejcie mi za złe. Ale nawadnianie bardzo ważna rzecz. No i podobnie, widzę, że dokładnie tak właściwie to samo robią jeden i drugi. Szukają, szukają, sprawdzają. Gumiho... Aha, sprawdził. Gumiho sprawdził po raz kolejny szybciej swojego przeciwnika, przynajmniej co jest, w jakim timingu jest grane. HeroMarine standardowo. Najpierw sprawdzanie proxów, tak? Czy nie ma czasem czegoś niespodziewanego w Heliona. Okej. Tu widzę bez dobudówek, teraz reaktor, starport. Także dość podobnie, tylko HeroMarine z tą różnicą, że poszedł w Heliona, a nie w Cyklona. A, teraz poszedł późniejszego Cyklona. A Gumiho już robi drugiego, więc no właśnie dokładnie, tu będzie lock. O, blisko. Reaper się ustał. Uleczy się, przynajmniej powinien. No i jest Medivac. Starport, no tu jest dość bardziej opóźniony ten Starport. No, timing jest dosłownie ten pół sekundy różnicy, więc nie powinno być to jakiś wielki problem dla HeroMarina. Okej, tu mamy więcej cyklonów. Nie są robione z reaktora, co warto zauważyć. I od razu jeden cyklon defensywnie widzę tylko od HeroMarina oraz automatycznie Siege Tank. Ale tym razem bez dropa. Tym razem bez dropa HeroMarine. Gumiho dwa cyklony. Czy jest jakiś... Co za tym idzie? Aha, follow-up, widzę. Cyklon jeszcze ekstra jeden. Starport pewnie będzie... Powinien być Raven, ale zobaczymy. Tak, dokładnie. Mamy na produkcji. Jest jeden gaz. Siege Tank w mainie był, już jest w naturalu. Ciągnie tutaj. O! Jeden stracony SCV. Nieźle. I jeden Reaper, więc dobra obrona. Mogło to się skończyć o wiele, wiele gorzej. Tu jeszcze Reapery wjeżdżają do maina. Oj, oj, Gumiho. O, bardzo blisko to był na jeden strzał tak naprawdę ten Medivac. Tu jest Raven, więc nie powinno być problemu, ale może ustrzelić coś Gumiho. Będą ze dwa SCV co najmniej dokładnie. Za Reapera. No, musi uważać tu z tym Medivaciem. Tu jest tak na strzał. Tu jest kilka marinów, jest Reaper. Także nie sądzę, żeby cokolwiek tu się wydarzyło.
Wygląda to nieźle. Trzeciej bazy jeszcze nie widzimy. Powinna być koło 5 minuty dokładnie. Timing, no, praktycznie idealnie. Także wszystko wygląda ślicznie. No i wychodzi HeroMarine. Jest upgrade na Ravenach. Dezaktywacje będą rzucane. Jest jeden Raven, jest drugi Raven. Czy będzie większa? Jest trzeci, będzie produkowany trzeci tak samo u HeroMarina. Te ilości tych Ravenów zawsze są znakiem zapytania. Nikt nigdy nie wie, ile tak naprawdę grać. Niektórzy grają dwa, niektórzy trzy, niektórzy więcej. Ja osobiście czasem grywam więcej, w zależności czy to idą cyklony, czy nie. No, Gumiho trochę nie reaguje w ogóle. Halo? Tu są dwa siege tanki, jeden się rozłożył, drugi się rozkłada. Dobre, dobrze, złapał cyklon Ravena, tutaj też. O, blisko. Ale chyba widząc drugiego siege tanka chyba sobie odpuści HeroMarine, czy nie? No, dokładnie. Nie ryzykowałbym tak samo na jego miejscu. Dodatkowo produkcja wikingów. Steampack pewnie zaraz wejdzie. Kolejny siege tank. Dokładnie. No, Gumiho ma dużo szybciej trzecią, dużo szybciej produkcja. Wygląda to przyjemnie. Wygląda to bardzo przyjemnie. Aha, tu pozostawione są te jednostki. No, cały czas tutaj próbuję podejść. O, wchodzimy agresywnie. Czy będziemy wchodzić agresywnie? Złapany jeden cyklon, złapany jeden Raven przez cyklona. Oj, HeroMarine stracił Ravena. To bardzo duża, duża strata. Tak naprawdę pełna energia. Także mamy 3 do 2 na cyklonach. Ale będzie... Produkuje teraz wikingi HeroMarine w dużej ilości, więc będzie przewaga w powietrzu. O, jakby to się zdropiło. No na razie to transportuje tylko, ale to może być drop. To może być drop. Main jest kompletnie niechroniony. Cała armia tutaj na trzeciej bazie. Oj, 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 oj. Oj. O, właśnie, właśnie o tym mówiłem. Jest skan. Jednostki lądują, jeden autoturret. Wszystkie siege tanki wylądowały, SCV się ewakuują. No to zaboli. To zaboli. Są cały czas dwa jeszcze wikingi, ładnie. Proszę, dwa Raveny. Cztery wikingi targetują tutaj. O, Stimpack! Nie ma Stimpaka na jednostkach u HeroMarina. Dwie dezaktywacje, tam jest jeszcze jeden tank. Trzecia dezaktywacja, a powinien to wysprzątać teraz w takim razie HeroMarine. No ale duże straty ekonomiczne. SCV-y nie wydobywają, tu już jest 5, tak naprawdę w plecy. Zaraz będzie 6, nie targetuje, a Gumiho nie targetował tutaj tych SCV, mógł spokojnie tutaj tak naprawdę porozwalać. No ale jest przewaga Hero Marina w powietrzu. To jest dość ważne. O, są produkowane już teraz wikingi. W sumie już była, przepraszam, <laughs> była przewaga Hero Marina. A tu jeszcze Raveny, cwanie, cwanie. Siege Tank 1 w main został zachowany. No to już się nie ostaną się te wikingi. Wikingi już. Wikingi, przepraszam, Liberatory pogonią Raveny. Także pęka jeden, pęka drugi. No i Gumiho w dobrej sytuacji w sumie. Przewaga ekonomiczna. Army value delikatnie poniżej, ale nie jest to jakiś przynajmniej duży problem. A, sorry, to jest 6 siege tanków w porównaniu do jednego. No i co najważniejsze, Hero Marine ma jeszcze dwa Raveny. Więc de facto push Gumiho zrobił dużo, ale w skali, patrząc po tym, co teraz widzimy, no tak naprawdę to nie jest aż taka wielka przewaga. Nie, no nie zrobił tego mega obrażeń, że tak powiem. Tam można było dużo więcej CV zabić. Dużo, dużo więcej. O, dobra pozycja tutaj na tych wikingach. Świetnie, wychwycony jeden, wychwycony drugi medivac. O, wow. Świetnie, świetnie. Tu jeszcze walka między wikingami a jednostkami Hero Marina. Zestrzelony jeden wiking za Ravena. Dobry trade. No i czwarta baza przede wszystkim będzie dużo szybciej, tak? Stim dopiero się kończy, +1, shieldy dopiero w drodze. Także upgrade, no tak, na pewno po stronie Gumiho. Wszystko będzie w przewadze, oprócz tego, że no, Hero Marine tak naprawdę nic nie musi teraz. Hero Marine wystarczy, że będzie po prostu cierpliwie czekał. Nie da się zdropować. Nie da sobie zabić jednostek. To jakieś jednostki Gumiho gdzieś spacerują. Na jej mówię. No, wygląda to całkiem nieźle. A, próbują przejąć kontrolę nad wieżami obydwoje zawodników. O, tu jest dużo wikingów. Też produkcja u Hero Marina. 5 do 7, 2 liberatory, 8 czołgów, 35, 40. No ma przewagę w jednostkach jednak Hero Marine. 20 aż limitu armii ponad. No ale wiadomo, przy ponad jednym mniejszym wydobyciu, bo Gumiho ma czwartą bazę, więc no to musi wejść. No musi wejść Niemcowi.
Jakaś pojedyncza mina się zaplątała. No i co? Wchodzimy na czwartą bazę, prawda? Tutaj mogą być deaktywacje, tutaj może być... O, za daleko, troszkę za daleko tutaj się rozłożył Gumiho. Siege tanki nie dosięgnęły wojska. Dokładnie. Jest jeszcze Raven? Jest, jest. Widzę go gdzieś tu był. Dokładnie jest tu. Wygląda to dobrze. Także jest przewaga w powietrzu. Podchodzi po to. Dwie dezaktywacje. Wow. O wow, poważnie. Tak po prostu wszedł w to. Nie, bez jaj. Bez jaj. Tak po prostu wszedł w to HeroMarine. Rzucił dwie dezaktywacje. Raven nie został zestrzelony. Za mało siege tanków. Przewaga. Ja nie wierzę, że taką. No nie. Miał delikatną przewagę Gumiho. Zrobił czwartą bazę, a HeroMarine po prostu wymaksował się na trzech. I pcha się po prostu przez limit Terrana, tak? To jest planetarka, no tutaj na pewno nic nie zrobi. No ale przy tej ilości siege tanków nie, no nie, to tak naprawdę może wejść, tutaj nie musi się nawet rozkładać, może na spokojnie wejść w siege tanki, nie musi nic tutaj ich kasować. To jeszcze jakiś drop, ucieka w międzyczasie Gumiho na trzecią bazę HeroMarina, ale nie sądzę, żeby cokolwiek tutaj się wydarzyło. Tu jeszcze jedna ekspansja, piąta ekspansja tak naprawdę, wow. Trochę zergowo gra, kurczę, Gumiho, no ale jego przeciwnikiem nie jest byle kto. Ale ostrzeliwany tu jest z jednej i z drugiej strony Gumiho. Nie, no nie, no ale Siege pięknie wszedł ten atak tutaj. Aha, tutaj miała być flanka. Gumiho pozostawił jednostki swoje, żeby ewentualnie przechwytywać nadchodzące jednostki. O, tutaj jest pociągnięcie SCV-ów jeszcze i z drugiej strony flana. A, będzie blisko. Ale to wszystkie SCV popadały. No wyczyszczone wojsko HeroMarina, Gumiho tutaj sobie poradził. Są cały czas cztery bazy do, no, czterech baz HeroMarina właśnie nie idzie ją produkować. Na ilu zagrał on raksach? Na pięciu? Wszystko na pięciu raksach? Wow. No sześciu, przepraszam. Sześciu raksach i... No całkiem przyjemnie to wyglądało, muszę przyznać. Chyba HeroMarine nie wie o tej bazie. Uuu, nie wie o tej bazie. Ale ma cały czas przewagę w armii.
Upgrade'y, aha, upgrade'y takie same. Ładnie się pozycjonuje. Posiłki są dosyłane. Czwarta baza jak zaraz wejdzie, no to nie powinno być problemu. Tutaj Gumiho idzie na kontrę. On jedynie co to musi przetrzymać tutaj ten atak. Nie dać sobie zabić planetarki i powinno być ok. No i teraz co? Gumiho tutaj wjeżdża, jego cała większość jego armii tu jest. Heromarine, a widzi to, cofa się, cofa się. Uda mu się? Ile obrażeń zdoła tutaj Gumiho wyrządzić? 6. Mariny, a, ale mariny się już cofnęły. Tylko 5, tylko 6, ale tutaj armia posprzątana tak naprawdę u Heromarine, ale cały czas jest z przewagą. Gumiho ma większą produkcję, większość gry, a mimo to Heromarine go ciśnie. O, i teraz odkryje tą bazę tutaj. A, i wojsko jest poza pozycją, to zaboli. To zaboli na pewno. Będzie 10 co najmniej, dokładnie. I będzie pewnie ucieczka, albo i nie. Wytraduje to, będzie targetował jednostki? Nie. Nie będzie targetował. Tu jeszcze drop do czwartej bazy, ale dokładnie to musi się schować. Gumiho nic tutaj nie działa. 13 SCV łącznie. Workerów 51, 62. Przerzucony, aha, z maina przerzucony był cecek. Tak jest. A, tu do maina rally point. O, tutaj już się pcha Gumiho z tej strony, ale są dwa siege tanki, więc nie powinno być problemu. Ale wjeżdża drop, tu jeszcze w międzyczasie jest atak Heromarina na Gumiho. A tutaj tanki są kasowane, dobrze, drop. I co teraz robimy? Base trade, base trade czy... A nie, no ma wystarczająco tutaj Heromarine tych jednostek. Tu jeszcze w międzyczasie drop, da siege tanka, 11 S... O mój Boże. Tutaj dużo akcji się dzieje, ale chyba Heromarine będzie miał tego więcej. Jest siege tank rozłożony. Tu jeszcze wjeżdża Doom Drop do maina w ogóle, o wow. Nie, no nie, no tu się w czterech miejscach chłopaki biją. Ale najważniejsze było to, tak! Tak, ten Doom Drop, GG!